O, oto zdjęcie zrobione w 1957 roku na satanistycznym zgromadzeniu w miasteczku Bohemian Grove. A i widać przyszłego prezydenta Reagana, 1957 rok. Pamiętajcie. A po prawej stronie przyszłego prezydenta Nixona, a w centrum przemawia znany fizyk Seaborg. Znakomity zresztą. Reagan i Nixon na zebraniu satanistycznym, no proszę. A wkrótce po tym zebraniu Seaborg zostaje mianowany na głównego szefa resortu atomowego w Ameryce. W taki sposób funkcjonuje w Ameryce nauka i polityka. Oto inne satanistyczne zjawisko. Proszę bardzo. Zdjęcie zrobione niedawno telefonem komórkowym. Pośrodku widać ogromny betonowy postument babiloński i sowy. Na tym zgromadzeniu zbierają się najwięksi politycy współczesnego świata. Obowiązkowo uczestniczy prezydent Stanów Zjednoczonych, premierzy Anglii, wybitni senatorowie. Jest tam wyłącznie światowa elita. Podczas uroczystości spuszczają na wodę łódź z truchłem. Truchło to ciało zmarłego. Z truchłem Chrystusa podpalają i z głośnymi wrzaskami wołają, dziko wrzeszcząc: pal się, ukrzyżowany. I robią to ludzie, którzy rządzą światem. Łaj, normalnie zwierzęta. Ale ich czas się kończy. Dobrze wiedzieć po prostu, kim są. Oto prezydent Bush siedzi wśród swoich przyjaciół. <laughs> No właśnie. Znak, dwa palce uniesione. Powitanie rogatego Boga. Bardzo często wykorzystywany. Oczywiście nam ucieka to, w telewizji gdzieś tam zobaczymy w gazecie, ale oni się pławią. Oni wiedzą, co to znaczy. A, patrz, George mnie powita, ty patrz, patrz, co robi. Aha. No, no, dobry chłopak, dobrze się spisał, pokazał to, no. Jeszcze jedna historia z USA, która miała miejsce w końcu lat 80. Zostały odkryte zjawiska zimnej jądrowej syntezy, a właściwie było to przypomnienie, właściwie powtórne odkrycie. Bo to nie było żadne odkrycie, słuchajcie. To było znane naszym przodkom już dawno.
Szybko zrozumiano, że niebawem nie będzie już potrzebna ani ropa, ani węgiel. Był już opracowany program budowy samochodów z chłodną syntezą. Kiedy to się stało oczywiste, rozpętano dziką nagonkę, szkalując tamtych uczonych. Cała prasa pisała, że to są fałszywi uczeni, pseudouczeni, żule, którzy wyciągają od państwa pieniądze. Kto mógłby organizować taką kampanię? Znający zasady działania polityki w USA mówią otwarcie. Są to struktury loży B'nai B'rith. To ona kontroluje prasę. Podobne kampanie prowadzono także w Europie, następnie w Rosji. W tym samym czasie została powołana organizacja pod nazwą Komisji do Zwalczania Kłamliwej Nauki. Wyobrażacie sobie? Komisja do Zwalczania Kłamliwej Nauki. Łżenaki przy Akademii Nauk Związku Radzieckiego. Gdyby porównywać teksty amerykańskich tak zwanych łże uczonych z tekstami z ZSRR byłego, widoczna jest nieprawdopodobna zbieżność. W obu tekstach jest na przykład fraza sabat szarlatanów na morskim wybrzeżu. Oczywisty jest zleceniodawca komisji od fałszywej, kłamliwej nauki. Można tylko dodać, że Eugen Malaf, redaktor naczelny pisma Nieskończona Energia w Ameryce, został zamordowany w swoim mieszkaniu. Miał wiele zadanych ran. Starannie wykonano zlecenie. Bardzo wielu naukowców, bardzo wiele osób, które chciało i pomagało, i pomogło, bo dzięki nim dowiedział się świat o wielu rzeczach. Przypłaciło życiem. Przypłaciło życiem, ale wiedząc, podchodzimy do zupełnie innej kwestii, wiedząc tak naprawdę, że tutaj odgrywa się jakaś dzika walka pomiędzy dobrem i złem, która została od dawien dawna wprowadzona na tą planetę.